Zgubiłem gdzieś mój agent AI w odróżnieniu od asystentów może robić bardzo skomplikowane zadania. Może sam decydować, którego narzędzia użyje. I dzięki agentowi AI taka nasza prosta automatyzacja, codziennie o 9:00 sprawdź prognozę na jutro, jak ma padać, wyślij SMS-a, może się zamienić w automatyzację typu sprawdź, na której budowie jaka będzie pogoda. Jeżeli masz przesłanki ku temu, by twierdzić, że ta pogoda może spełniać przesłanki wynikające z umów zawartych na konkretnych budowach, wyślij ostrzeżenie do project managera, żeby odpowiednio zarejestrował warunki pogodowe jutro i zapisał je ewentualnie w dzienniku budowy. Na przykład, czyli zobaczcie, ten AI dokonuje bardzo skomplikowanej akcji, a można to zrobić, integrując różne modele językowe w jednym narzędziu. I tutaj mam przykładowego agenta AI i pokażę tutaj Wam, jak on może pracować. Możemy oczywiście zamontować tego agenta w takim interfejsie zewnętrznym za pomocą czatu, możemy też go zamontować u nas w Teamsach i zadam mu pytanie, czym się zajmujesz? On teraz sprawdza, czym się zajmuję, to widzimy, jestem asystentem, który pomaga wyszukiwać, analizować dokumenty oraz dane z baz danych wektorowych dotyczących m.in. umów i powiązanych informacji. Mam dostęp do projektów takich jak Szkoła Podstawowa 65 w Szczecinie, Szpital w Choszcznie oraz Przedszkole Kołobrzeg. Czy mogę jakoś pomóc w wyszukiwaniu konkretnej informacji lub dokumentu? Zobaczcie, to już nie jest asystent AI, który w prosty sposób będzie mi tutaj odpowiadać za pomocą prepromptu, czyli tylko on tutaj jest dla mnie partnerem do rozmowy i teraz wytłumaczył mi, co wykonuje, a ja mogę powiedzieć mu, że chciałbym dowiedzieć się, jakie kary umowne są na budowie szpitala w Choszcznie. I on nie będzie tego szukać w internecie, tylko ten model, momencik, sam decyduje, i tutaj Wam pokazuję taki programistyczny widok, której bazy danych ma użyć, używa ją z czatem GPT, przeczesuje ją, następnie wraca tutaj do agenta AI i za pomocą znowu zintegrowanego dzięki API czatu GPT udziela mi odpowiedzi, którą zaraz tutaj zobaczymy. Na budowie szpitala w Choszcznie przewidziano kilka rodzajów kar umownych za nieprzedłożenie wymaganych dokumentów lub ich aktualizacji, tu, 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 tu. Wszystkie kary są tutaj wylistowane.